I kolejna, siódma już ostatnia zasada, czyli przekonanie o braku błędów jest błędem. O co tutaj chodzi? Przede wszystkim niemożliwe jest w realnych projektach, że testerzy będą w stanie uruchomić wszystkie możliwe testy i wykryć wszystkie możliwe defekty. Jest to bardzo istotne, żeby mieć takie krytyczne podejście i wiedzieć o tym, że na przykład mm, trzeba być świadomym tych podatności, że te błędy jednak mogą się pojawić w pewnych okolicznościach, przy użyciu jakiegoś innego sprzętu, urządzeń i tak dalej, i tak dalej. Także chodzi tutaj o samą wiedzę i takie przekonanie o tym, że no, oprogramowanie nie jest wolne od błędów. Także błędnym jest przekonanie, że samo znalezienie oraz naprawienie dużej liczby defektów zapewni pomyślne wdrożenie systemu. Musisz po prostu patrzeć krytycznie i mieć taką, takie podejście, że zawsze może pojawić się jakiś nieoczekiwany problem albo nieoczekiwane problemy.